Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za siedemdziesiąt złotych. Wielkie granie, wielka kasa, lecą dolary, droga do miliona i Viva la Casa. Też będę ją pierwszy raz drapać. I najpierw sobie zaczniemy od wielkiego grania. Zdrapeczka z numerkiem szóstym. Tutaj szukamy monet i gwiazdy, która nam mnoży razy dwa oraz wygrywających liczb. Troszkę przybliżę, żeby wszystko było ładnie widać. I szukamy dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści pięć, siedemnaście i trzydzieści osiem. A my mamy czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, no i jedenaście, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden. Dziękuję Wam za czujność. Wczoraj w mega pensji było trzydzieści złotych. Bardzo dziękuję. dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden i czterdzieści osiem. I ta zdrapeczka jest przegrana. Kontrolna to mamy X. Drugiej wygranej, drugiej kontrolnej nie widzę. G X. Teraz weźmiemy sobie wielką kasę z numerkiem dziesiątym. Szukamy tutaj sztabki i worka, który nam mnoży razy dwa oraz wygrywających liczb. A wygrywające liczby to trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem i czterdzieści trzy. A my mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, czternaście, dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem jest wygrana. Super, pierwsza wygrana. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, kolejna wygrana, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, kolejna wygrana, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć i czterdzieści cztery. I co my tutaj mieliśmy? Najpierw mieliśmy dwadzieścia osiem, tutaj mamy dziesięć, potem mieliśmy czterdzieści trzy, też mamy dziesięć i trzydzieści siedem, też dziesięć, czyli trzydzieści złotych. Tu mam V, potrzebuję drugą kontrolną i tutaj też jest V. Super. Teraz lecą dolary z numerkiem dwadzieścia pięć, ostatnia z paczki. Szukamy cashu i monet. Monety mnożę razy dwa. I wygrywających liczb pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, siedemnaście i dwadzieścia jeden. A my mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwanaście, trzynaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem i ostatnia to trzydzieści jeden, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Tu mamy C, C B. Teraz następna zdrapeczka, przedostatnia, droga do miliona z numerkiem szóstym. Szukamy takich samych liczb oraz mnożnika razy dwa. I co my tu mamy? czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery, osiemnaście. Tutaj mamy różne, nie będę czytać. Tutaj też są różne. Tutaj tak samo. Tutaj też mamy różne. W grze ósmej też są różne. Gra dziewiąta. W grze dziesiątej jest blisko. Tutaj też. Tutaj różne. Też mamy różne. Mamy różne. O, koło siebie praktycznie. Też blisko. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści osiem. Tutaj różne, tutaj także, tutaj różne, tu różne i o, w grze ostatniej mamy dwie takie same i tu mamy zwrocik dwadzieścia złotych. Fajnie. Czyli tu kontrolne, kontrolne to R, ale gdzieś tutaj potrzebujemy jeszcze drugą kontrolną.
Mamy dwa razy R. I ostatnia Viva La Casa. Pierwszy razem drapię, zdrapeczka z numerkiem ósmym. I tutaj szukamy maski i wygrywamy przypisaną kwotę skrzyni. Wtedy mnożymy razy dwa oraz mm, wygrywających liczb. I tak wygrywające liczby to dziewięć, cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia pięć. A my mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, jedenaście, czternaście, trzydzieści trzy, siedem, osiem, numer zdrapeczki, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, jeden i ostatni rządek osiemnaście, siedemnaście, piętnaście, trzydzieści osiem i trzy. No niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne, czyli podsumowując, dzisiaj trzy zdrapeczki przegrały, ale za to dwie zdrapeczki dały wygrane. Tutaj mamy w drodze do miliona zwrocik dwadzieścia złotych i wielka kasa dała nam trzydzieści złotych, czyli pięćdziesiąt złotych na wydane siedemdziesiąt, czyli um, mały minusik. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na dwa tysiące subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z udawaną paczką Mega Paradiso, jeżeli oczywiście jeszcze będzie w sprzedaży, jak wybije dwa tysiące subskrypcji. Um, widzimy się już w kolejnym filmiku. Cześć!